Czy wiesz w ogóle, ile M P U będzie kosztowało na końcu? Mówię teraz tylko o dniu badania, czyli o opłacie M P U. Ona bardzo się różni, a ceny, które znajdziesz w Google, nie są od dwa tysiące osiemnastego roku jednolite. To znaczy, że ceny są definiowane indywidualnie przez każdą placówkę. Jak to wygląda w praktyce? Jakie są rzeczywiste koszty Gutachten M P U? Dowiesz się teraz w tym filmie. Zaczynajmy. Ja się nazywam Michał Paluch. W ostatnich latach ja i mój zespół psychologów i terapeutów pomogliśmy setkom, tysiącom Polaków w Niemczech odzyskać swoje prawo jazdy w Niemczech, którzy teraz jeżdżą znowu autem. Jeśli musisz zrobić M P U, zgłoś się do nas, pokażemy Ci, jak działa skrócenie całego procesu. Pytanie, ile kosztuje M P U, słyszałem pewnie już kilka tysięcy razy w ciągu ostatnich siedmiu lat. Wielu doradców z Google jest tania, te ceny są dzisiaj zupełnie inne. Google pokazuje stare informacje również od A D A C, gdzie widnieją ceny sprzed lat, kiedy wszystko było regulowane przez państwo. To prawo jednak już nie istnieje i od tego czasu ceny są zmienne. Koszty różnią się nie tylko w zależności od placówki M P U, ale także od drugiego czynnika, rodzaju pytania, czyli Fragestellung, jakie zadaje właśnie Urząd do Spraw Prawa Jazdy. To są podstawowe czynniki. Zacznę od pierwszego, placówki M P U. T Ü V ma inne ceny niż Dekra, Dekra ma inne ceny niż Pima, Pima inne niż A W S i tak dalej. Mają wszystkie różne ceny, przy czym różnice są raczej niewielkie. Tu płacisz sensownie na przykład siedemset sześćdziesiąt dwa euro, gdzie indziej siedemset osiemdziesiąt pięć, tańszej siedemset czterdzieści cztery, więc te różnice nie są ekstremalne. Ale ekstremalne różnice pojawiają się przy pytaniach, czyli Fragestellungen. Co to jest Fragestellung? Jeśli zostajesz zatrzymany za alkohol, Urząd Komunikacji, od którego dostałeś prawo jazdy, zadaje pytanie, czy można oczekiwać, że ponownie popełni ten sam czyn klient. Ale urząd nie może odpowiedzieć na to sam, dlatego zlecają M P U, gdzie psycholodzy, lekarze cię prześwietlą od góry do dołu. Jeśli masz tylko pytanie alkoholowe, jedno Fragestellung, to M P U kosztuje sześćset pięćdziesiąt do siedemset pięćdziesiąt euro w większości instytucji. Jest to instytucja, która jest skrajnie droga, straciła już kilka pozwoleń, możliwe, że niedługo w ogóle przestanie istnieć, dlatego jej nie wymieniam. Jest także pytanie B T M na przykład, jeśli zostałeś zatrzymany za narkotyki, obojętnie jakie, B T M Fragestellung kosztuje około osiemset do dziewięciuset euro, jest trochę droższe, ale teraz uwaga, jeśli byłeś zatrzymany i za alkohol, i za narkotyki tego samego dnia przez mieszane spożycie, albo na przykład w dwa tysiące dziewiętnastym za narkotyki, w dwudziestym drugim za alkohol, to masz dwa Fragestellung, czyli oznacza to, że twoje M P U, jej zakres podwaja. Przy dwóch Fragestellung koszt to średnio tysiąc do tysiąc dwieście euro w instytucjach M P U. Widzisz już, to są wysokie kwoty, jeśli się nie przygotujesz, nie zreflektujesz, nie jesteś gotów zmienić czegoś, to wyrzucisz pieniądze w błoto, bo nie zdasz M P U i będziesz musiał płacić ponownie, a to szybko staje się bardzo kosztowne. Jest też schemat punktów karnych lub przestępstw. Taka Fragestellung kosztuje około sześćset do sześćset pięćdziesiąt euro, ale jeśli masz trzy Fragestellung, na przykład alkohol plus narkotyki plus punkty albo przestępstwa, wtedy M P U kosztuje około tysiąc pięćset do tysiąc osiemset euro. To już ogromna kwota za badanie, które trwa kilka godzin. Dobra wiadomość jest taka, że większość instytucji pozwala na raty, możesz spłacać to na przykład przez sześć siedem miesięcy, ale uwaga, jeśli zawalisz M P U, będziesz dalej spłacać coś, czego nie zdałeś. To jest totalnie bez sensu. Teraz dochodzi coś bardzo ważnego. Fragestellung pacjentów T H C. Tu masz od razu cztery do siedmiu, czasem osiem dodatkowych pytań. Jako pacjent T H C. Czy można oczekiwać, że mimo przyjmowania leków potrafisz bezpiecznie prowadzić pojazd, czy masz kontrolne wizyty lekarskie, czy przyjmujesz leki prawidłowo i tak dalej. Takie M P U może kosztować tysiąc pięćset do tysiąca ośmiuset euro. Mieliśmy nawet przypadek w Berlinie, kazali zapłacić trzy tysiące euro. Dla pacjenta T H C to kompletna masakra. Ludzie są już i tak obciążeni chorobą, a jeszcze muszą za to płacić takie sumy. Powiedziałem tej osobie, anuluj to, idź gdzie indziej, to jest czysta korupcja. Tak zrobił i zapłacił normalnie, ale najgorsze jest to, jeśli jako pacjent T H C oblejesz M P U, oddasz to do Urzędu Komunikacji, to może się okazać, że nigdy więcej nie będziesz mógł zostać już pacjentem T H C w Niemczech, w sensie prawa o ruchu drogowym. Jeśli to dotyczy ciebie, a ceny są ekstremalne, to zawalenie M P U może zniszczyć ci wszystko na lat, bo wszystko, co tam zapiszą, zostaje w tych aktach. Tego już nigdy nie usuniesz, jeżeli raz to tam trafi. Jeśli wykryją tam uzależnienie, to po prostu będziesz musiał podchodzić do M P U z uzależnieniem. To musi iść inną drogą. Jeśli chcesz wiedzieć więcej o tych procesach, jeśli mogę ci polecić lekarza, który robi pacjentów T H C, na wszystkie dokumenty, których później potrzebujesz, zapisz się na darmową konsultację z naszą firmą, link jest w opisie, wypełnisz formularz, oddzwonimy i umówimy konsultację telefoniczną, możesz zrobić ją w domu, po pracy, pokażemy Ci, jak to działa. To wszystko z mojej strony. Jeżeli podobał Ci się film, zostaw subskrypcję, obserwuj nas na wszystkich platformach, żeby być na bieżąco. Do tego czasu życzę Ci wszystkiego dobrego. Twój Michał Paluch z firmy doradczej Dobre Biuro.
Dobre biuro, twoje marzenie na wyciągnięcie ręki. Nasza pomoc to droga do powrotu do wolności. Prawo jazdy albo zwrot pieniędzy, niezawodnie działamy. Dobre biuro, razem dążymy do twych celów. Celów. Dobre biuro, razem dążymy do twych celów. Celów.
Poleciłbym wszystkim właśnie Dobre Biuro.
Dbają o interesy klienta, profesjonalizm po prostu, o.
Wszystko pomyślnie idzie, tak, jak najbardziej bym polecił.
Zasięgnąłem opinii od znajomych, stwierdzili, że po prostu dobre biuro jest naprawdę dobre. Tutaj jest naprawdę szybko. Dobre biuro, dobrze wybrałem i polecam każdemu.
Większość rzeczy załatwiacie to sami. Ja praktycznie nie muszę nic robić w tym wypadku. Jeśli chodzi o kontakt, to ja nawet nie muszę go szukać, tylko sami do mnie dzwonicie. Tak, w pełni mogę polecić każdemu, kto ma taki problem, mogę polecić wasze biuro w takich sprawach.
Problemy moje znikły i jestem bardzo zadowolony z przebiegu szkolenia. Oni umieją przekazać tą wiedzę w stu procentach, tak dobrze przygotowani do, do, do szkolenia. No nie muszę załatwiać żadnych formalności, żadnych papierów, yy, nic. Oni załatwiają już yy, wszystko.
Bez przygotowania e, dobrego biura, no nie miałbym szans. Ja już to wiem, nawet za dziesiątym, za pięćdziesiątym razem i pieniądze by poszły w błoto.
Dobre biuro się przystosowuje do tego wypadku, co człowiek ma i, się, i tylko to Ty-, tym się zajmuje.
Opinie do dobrego biura są bardzo, bardzo adekwatne i praktycznie dziewięćdziesięcioprocentowe zdawalność. Tak się dowiedziałem od moich znajomych, którzy u was robili M P U. Dobre biuro, dlatego się nazywa Dobre Biuro. No.
Mega, mega ludzie, którzy niosą pomoc.
Jak nie korzystają z takiego biura jak ja, nie mają szans na przejście M P U, bo nie są świadomi tego, z czym się zmierzą. Ja, y, korzystając z dobrego biura, teraz wiem, z czym się mierzę. Dlatego polecałbym skorzystanie właśnie z dobrego biura.
To jest jedno z nielicznych biur, które przykłada e, bardzo wagę do tego, żeby uczestnik takiego przygotowania zdał to w stu procentach.